Jeśli uważasz się za osobę wierzącą, ale nie praktykującą, to dobrze trafiłeś. Wierzysz w to, że Bóg istnieje, ale uważasz, że nie jesteś w stanie dostosować się do tych wszystkich przykazań kościelnych. Przestrzeganie tych przykazań wydaje ci się zbyt trudne, szczególnie jeśli chodzi o zachowanie czystości, miłość do bliźniego czy przebaczanie bliźniemu. Dokładnie tak myślałem, zanim się nawróciłem. Wydawało mi się, że najpierw muszę zmusić się do dostosowania tych przykazań, żeby zasłużyć na Bożą miłość. I dopiero z czasem zrozumiałem, że jest kompletnie odwrotnie. Kiedy zwrócisz się do Jezusa z tym, że chcesz Mu oddać swoje życie, bo ty już nie dajesz rady. Nie dajesz rady już samemu i chcesz oddać Jemu życie. To wtedy Duch Święty przemieni twoje serce i pragnienia tak, abyś mógł żyć z Bożymi przykazaniami. To Duch Święty sprawi, że ty zechcesz żyć zgodnie z Ewangelią i stanie się to dla ciebie naturalne i pojmiesz, że to jest jedyna być może droga do tego, żeby poznać Pana Boga, żeby poznać siebie i żeby być szczęśliwym człowiekiem. Dam wam serce nowe i ducha nowego dam do waszego wnętrza i usunę serce kamienne z waszego ciała, a dam wam serce mięsiste. Myślę, że ten wers doskonale pokazuje to, jak Pan Bóg tak naprawdę zmienia całkowicie nasze serca z tych kamienistych do tych <laughs> mięsistych. Uważam, że jako Polacy mamy często bardzo mylny obraz Pana Boga. Wyobrażamy Go sobie często jako takiego surowego ojca, który stoi nad nami z rózgą i mówi: wykonuj moje przykazania, jak nie, to pójdziesz do piekła. Tymczasem Pan Bóg mówi do nas: kocham Cię, chcę dla Ciebie jak najlepiej i tutaj masz przykazania, według których żyj, a wtedy będziesz najszczęśliwszy, będziesz najbliżej mnie, poznasz też siebie. Znajdziesz siebie i znajdziesz mnie. I znajdziesz prawdziwe szczęście w tych przykazaniach. Ale ja cię do niczego nie zmuszę. To już jest twoja wola. Ale ja i tak cię kocham. Pan Bóg ograniczył się jedynie naszą wolną wolą. Bo wie, że nie może nas do niczego zmusić, bo wtedy, jeśli zmusiłby nas do czegoś, to wtedy my nie kochalibyśmy Go w pełni. To musi być nasza decyzja, że my tego chcemy. I wtedy On nam ułatwi tą drogę. Sprawi, że te rzeczy, te przykazania staną się dla nas naturalne, całkowicie naturalne i zapragniemy tego. Bo tak naprawdę, kiedy przyjmujemy Jezusa jako naszego Pana i Zbawiciela, kiedy stawiamy Go na pierwszym miejscu w naszym życiu, to stajemy się nowym stworzeniem. Bóg przemienia nasze życia i te stare pragnienia umierają. Tak więc jeśli ktoś pozostanie w Chrystusie, jest nowym stworzeniem.
To, co dawne, minęło, a oto wszystko stało się nowe. I widzę to po sobie. Oczywiście krąży za mną ten mój cień, ten stary ja. Często wracam do grzechu, ale to już nie jest to samo, bo ja pragnę być bliżej Boga, pragnę przestrzegać Jego przykazań i tylko w nich czuję się szczęśliwy. Ten dawny grzech, on mnie cieszy tylko na chwilę, ale potem są wielkie wyrzuty sumienia. Ja już wiem, że nie chcę w tym trwać. I widzę też po sobie, jak Pan Bóg zmienił moje serce i moje pragnienia. Coś, co kiedyś było dla mnie dziwne, coś, co kiedyś było dla mnie nie do pomyślenia. Wyśmiałbym to. Teraz jest dla mnie całkowicie naturalne i wiem, że w tym jest moje szczęście. I nie chcę niczego innego. I tak na zakończenie. Musimy pamiętać, że ta przemiana to jest proces. Pan Bóg nie zmieni nas w ciągu doby od tak, tylko to jest proces. To jest też trochę tak, że na ile Mu pozwolimy i na ile nie będziemy Go blokować, na tyle będzie nas przemieniał. Na tyle będzie nas przemieniał powoli. Pamiętaj, że Pan Bóg Cię kocha i jest cierpliwy. On chce Cię prowadzić z cierpliwością. On nie będzie się na Ciebie złościł, że Ty trwasz w tym grzechu tyle i tyle. Kiedy oddasz Mu swoje serce, On będzie je kształtował przez resztę Twojego życia, aż do końca, abyś mógł doświadczyć prawdziwego pokoju, szczęścia i bliskości z Nim. Na koniec jeszcze jeden cytat z Ewangelii. Zaprawdę powiadam Ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Niebieskiego. Także musimy prosić o tą łaskę narodzenia się na nowo. Jeśli chcemy żyć z Bogiem, to musimy prosić o tą łaskę narodzenia się na nowo. Nie z ciała, ale z ducha. Także módl się, czytaj Ewangelię i proś Pana Boga o łaski. Amen.